Witamy Państwa na pierwszym wirtualnym u nas oczywiście wernisażu naszej zaprzyjaźnionej czytelniczki Eli Żbikowskiej. Nie jest to pierwsza wystawa jej prac u nas, natomiast pierwsza, której niestety nie ogląda się na żywo bezpośrednio, będąc u nas na pięknym, cudownym otwarciu. Jest nam niezmiernie przykro z tego powodu, ale cieszymy się, że możemy chociaż w takiej formie, czyli wirtualnie, pokazać Państwu obrazy, czyli nową twórczość Eli, bo to jest następna jej odsłona. Kto śledzi nasze wydarzenia, widział i ma porównanie, że Ela zmienia tematy, przepięknie kompiluje, to swoje życie przenosi na płótna. Tym razem, jak Państwo potem zobaczycie z bliska, są to chyba jednak wariacje przede wszystkim na temat kobiety. Kobiety pięknej, tajemniczej, starej, młodej, jutrzenki wręcz. Także ile możemy, tyle pokażemy Państwu przez oczywiście internet. Internet, choćby był najcudowniejszy, nie jest w stanie przekazać Państwu dokładnie tego, co widać na tych obrazach. Także bardzo serdecznie zapraszamy również do oglądania prac u nas na żywo, czyli w Koszalińskiej Bibliotece Publicznej, w filii numer 8, która się mieści przy ulicy Andersa w Koszalinie. Serdecznie zapraszamy, a teraz proszę Elu.
Tak, zapraszamy, dziękuję ślicznie, <laughs> Wandeczko. Och, tak faktycznie trudne jest nie spotkać się bezpośrednio. Jednak dzisiejsze czasy spowodowały, że chyba zaczynamy doceniać bliskość człowiek-człowiek, człowiek-przyroda, gdzie nam to zabrano. Stąd chyba w pełni oddaję tytuł tej wystawy Ulotność. Tutaj zaprezentowany jest tylko wycinek obrazów, które malowałam na jesienny wernisaż, na jesienną wystawę, gdzie wstępnie umawiałyśmy się z Wandeczką, że będzie tutaj cykl obrazów mówiących o królowej ziemi. Ponieważ ktoś, kto bywał na moich wernisażach, wie, że nie jestem obojętna na to, co się dzieje wokół nas. Królowa planeta, królowa Ziemia.
Człowiek, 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 przyroda. Kiedy nas zamknięto, nagle natura odżyła, nagle nam powiedziała, że ona będzie. Myślę, że też powiedziała: zatrzymajmy się, ochłońmy, ratujmy jeszcze to, co mamy. Tytuły tych obrazów, mimo że są, tak jak będę powiedziała, kobiety, tytuły mówią o właśnie naszej planecie, o naszej Ziemi, o naszej naturze, chociażby o tej ulotności czasu, przeszłości, przyszłości, nierozłącznie splątanej przeszłość, przyszłość, nieśmiało patrząca, co nas czeka. Czy choćby ten obraz, może jest tu kobieta, może jest tu spojrzenie, ale to jest spojrzenie natury. Obraz pod tytułem Las. Jak zaczęliśmy doceniać moment, kiedy nam pozwolono wyjść do lasu. Już dzisiaj serdecznie zapraszam, przyjdźcie na żywo, zobaczcie te obrazy i będzie mi niezmiernie miło, ogromnie będę szczęśliwa, jeżeli poczujecie to, co starałam się przekazać na tych obrazach. Kobiety, ponieważ uważam, że nadchodzi czas kobiet, łagodności, delikatności, opieki, serca. Oglądając teraz obrazy tej wirtualnej wystawy, zaczniemy od obrazu Nadeszło lato. Tak, mamy lipiec, cieszymy się latem. I na tym obrazie jest od wiosny nadejście lata. Następne obrazy, które mówią o planecie, o czasie, o lesie. Ten obraz jest czas. Mówimy o tym, co było kiedyś, wspomnienia, stąd ta starsza pani, i młodość, która jeszcze nieśmiało patrzy w przyszłość. To spojrzenie, tak naprawdę ten obraz pod tytułem Las. Bo w dzisiejszych czasach, kiedy nas zamknięto, jak doceniliśmy, jak las nas woła, jak patrzy. I to też kobieta nieśmiała. Jednak obraz nieśmiała. W tym obrazie jest zawarta ta właśnie nieśmiałość, czy możemy wejść, czy możemy dotknąć, czy możemy powąchać kwiaty.
Zachód to są nasze wędrówki, które szczególnie dzisiaj chcieliśmy, a nie mogliśmy zobaczyć przepiękne widowiska naszej planety, szczególnie zachód. Jutrzenka. Z nocy pojawia się dzień. Co nam przyniesie? To spojrzenie. Tutaj mamy trzy obrazy, które były wystawiane o naszej właśnie ulotności, o motylach, o naszych aniołach. Skrzydła motyli. Jest tutaj pewna tajemniczość, bo nie wiemy, co wokół nas jest. Tu również motyle, gdzie w postaci kobiety kwiat. Te motyle próbują usiąść, a jednak gdzieś świat nie pozwala. A w tym obrazie jest spełnienie, bo już jest przyzwolenie nas na to, żeby pojawiły się te motyle. To są obrazy pejzaży, ale, czyli lawendowo. Coś, co teraz latem ukochany kolor lawendy, zapachy, ale i podróż. Czy ten las, który ciągle się pojawia w naturze, zaprasza nas w podróż. W przyszłość, gdzie była wiosna i kwitnące drzewa, a tam w dali jest światło i ta właśnie przyszłość, która nas czeka, tak zależna od nas, od człowieka.